Teraz, kiedy ustawiliśmy nasz ekran startowy w systemie Windows osiem po swojemu, możemy przejść o krok dalej, tworząc własne grupy kafelków. I to zrobimy właśnie teraz. Powiedzmy, że niektóre z kafelków, które dostosowaliśmy wcześniej, należą do pewnej grupy. Mam zamiar stworzyć grupę o nazwie Zabawa, gdzie umieszczę gry, muzykę oraz wideo. Aby to zrobić, musimy zaznaczyć kafelki, które chcemy umieścić w tej nowej grupie. Na przykład idziemy do kafelka gry, klikamy prawym przyciskiem myszy, a następnie widać, że pojawia się tutaj zaznaczenie, ten ptaszek, tak, czyli ta fałka. Robimy to samo dla naszego wideo oraz dla muzyki, czyli klikamy prawym przyciskiem na wideo i na muzykę. Możemy do tej grupy także zaliczyć nasze zdjęcia, więc klikamy prawym przyciskiem na zdjęcia. Jak widać, wszystkie te cztery nasze aplikacje są zaznaczone, oznaczone tym ptaszkiem. Więc teraz chcemy stworzyć je jako pewną grupę. Klikam lewym przyciskiem myszy i przeciągam te cztery aplikacje na prawą stronę obok ostatniej grupy. Jak widać, pojawiły się one obok siebie. Jest nazwa grupy na górze, którą oczywiście możemy sobie zmienić dowolnie. No ja w tym wypadku klikam lewym przyciskiem myszy na tą nazwę grupy i wpisuję zabawa. Oczywiście zatwierdzam klawiszem Enter. Jak widać, ta nazwa już jest poprawnie zapisana, czyli ta grupa została utworzona. Teraz oczywiście, mając tą grupę, możemy także do niej przenosić jeszcze dodatkowe aplikacje, typu na przykład aparat, przeciągając lewym przyciskiem myszy. Tutaj mamy sklep, więc też można przenieść do tej grupy. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o tę grupę. Oczywiście, jak widać, te niektóre już zostały jakby schowane, dlatego ponieważ no nie mieszczą się jakby wszystkie aplikacje na jednym ekranie, ponieważ im jest więcej grup, tym po prostu szerszy jest ten nasz pulpit, ten nasz ekran startowy w stylu Metro. Jeżeli chcemy zobaczyć ponownie te aplikacje, które są po lewej stronie ekranu, wystarczy najechać na lewą krawędź i automatycznie widzimy, że ekran się przesuwa.
I tak samo oczywiście jest ze stroną prawą. Wystarczy najechać na prawą krawędź i ekran się automatycznie przesunie do prawej strony.